Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta na modach. W tym odcinku będziemy kontynuować eksplorację piekła. Jak zapewne pamiętacie, to dotrwał do końcowego momentu poprzedniego odcinka z tej serii. W poprzednim odcinku straciliśmy wszystko poprzez... no, poprzez to, że spadłem do lawy. I teraz postaram się już część tutaj odzyskać. Tylko sobie schodki zbudujemy. Kur... No i prawie to podobne by było jak ostatnio. W poprzednim odcinku podobnie było pewnie. No tyle. Postaram się znaleźć kulę szlamu. Blaze rody już mam. Jak zbierałem materiały na zbroję i tak dalej, żeby znowu nie robić tego samego, że tak powiem. W sensie... Oho, dobra. A, o i brodawkę muszę znaleźć. Znaczy zebrać, bo już znalazłem. Tak? Jest. Tak! Ja muszę znaleźć tego króla szlamu. Tego szlama. Slajma tego magmowego. Nie wiem, jak on się nazywa. I on jest. Jest! Jeszcze duży! No git. Dodajcie mi... O, kulę szlamu. Dobra. Jest git. Jest dobra. Dwie! Dobra. Następny odcinek już wiem, co będziemy robić. Pójdziemy do twierdzy w piekle. O ile nie zginiemy teraz i nie stracimy tych kul szlamu. Przekopmy się, bo i tak cegły będę musiał pozbierać. Mamy. To się przyda, to powinno być, bo... A to się tak dziwnie zgenerowało po prostu. Chyba że tutaj twierdza się pewnie twierdza zgenerowała i na górze jest. Tutaj podobnie jest. Te filary się zgenerowały w ścianie. Tak mi się wydaje, bynajmniej dobra. Na razie, na razie, na razie to zrobimy. Tu nie byliśmy, a tu nic nie ma. Chyba że tu jest.
Ale tu byliśmy. Tu byliśmy, ale tutaj chyba nie. Tym szybciej będzie. Yy, wolę go z... No i czaszkę tego. Nie Blaze'a, tylko czaszkę Withera straciliśmy. To jednak jeszcze trochę będzie trzeba poczekać. Bo tu pokonanego Withera, ale początek twierdzy, nie powiem, zadowalający z tego powodu, że a tu byliśmy. Prosto wystarczyło. Dobra, dobra. Eee, zgubiłem temat. O, to się... Eee. Zapomniałem sobie wziąć złotych jabłek. Ale dobra, może jak przeżyjemy. I pół serca. A, to odbiło się od niego. Dobra, chodź, bo jak czaszka z ciebie wypadnie, to... A, wypadła. I no. Dobra, cofamy się, bo tutaj już nic ciekawego pewnie nie znajdziemy. W ogóle, żeby was zmotywować do zostawiania subskrypcji, uznałem, że na liczbę sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt subskrypcji rozlosuję, dobra, rozlosuję Paysafe Carda, jeszcze nie wiem o jakiej kwocie, ale na pewno rozlosuję Paysafe Carda i no więc zapraszam do zostawienia subskrypcji oraz oraz komentarzy i łapy w górę. Zaraz wyciszę telefon, dajcie mi chwilę. Dobra, wyciszę teraz telefon. Gdyby ktoś napisał, nic nie wiem.
Dobra. Lecimy dalej. No i co mamy? A, dziura. A tutaj też coś jest. Byłem tutaj. Teraz się przekonamy. Nie, nie byłem. Ja nie kojarzę, żebym tutaj był. Zobaczymy tutaj. No, nie byłem tutaj. Ale blaze są. Też blaze to w danej chwili są mało mi potrzebne. Ale zabiję sobie. Aby nie walnąć pigmana. Dobra, jak widzę z tej części już wszystko. Tutaj nic nie mamy. Jest. Ale tutaj może coś być. Myślę tutaj. Jak mówię, to i tak cegły będę musiał zbierać, to na tym chyba będzie szybciej. No ale chyba. No, koniec. Lawa jest. Której bym nie chciał. Bo ogólnie też szukałem. Szuka... O, tutaj byłem. Ja doszedłem do starej twierdzy. Słuchajcie. I rozpoznać w terenie, bo tutaj nie są potrzebne, ale... Dobra, na razie. Ej! Nie wiem, nie pamiętam, czy tutaj byłem. Znaczy na pewno byłem, bo brodawki są zebrane, ale niestety nie pamiętam tego miejsca. Możliwe, że w poprzednim odcinku tutaj byłem. Dobra, tutaj byliśmy. No, jakie skrzynki są. Kurwa, chcesz się strzelać? A mieli prostaku? Dobra, masz farta dwa dwa. Ale ja wygrałem.
Hmm? A, to jest to, dobra. Tutaj coś będzie. Dobra, zobaczmy, co jest za tym. No nie powiem, że się już pogubiłem. Dobra, tutaj mieliśmy to. Dobra, ej, mamy ponad stack, prawie dwa staki brodawych. Więc jest git. Padaj, lamuś. Muszę sobie jeszcze jakąś ekspiarkę spróbować, bo... Bo... Nie powiem, tutaj jest tak no... Coś by się przydało zaenchantować. Dobra, czekajcie chwilę, bo się pogubiłem i nie wiem kompletnie, gdzie jestem, gdzie już byłem. Tego będziemy spadać pochodnie. Tutaj już byłem, tutaj jest to. Tutaj mam... O! Dobra, pamiętam to miejsce. Tutaj zejdźmy na dół. Ja bym się z miłą chęcią cofnął do samego początku, z tego powodu, że tam jest dalsze rozwidlenie. To są tylko szczury. Te szczury mi nie są potrzebne. Wejdźmy w górę. W górze też nic nie ma. Znaczy byliśmy już tutaj, to tutaj cofnijmy się. Smutne jest to, że tutaj nie ma takiej większej ilości tych yy, magma creamu. Nie. Tych kul szlamu. Jezu, nie kul szlamu, tylko... Dobra, tutaj też byłem. E, nie kul szlamu, tylko... No to ja tutaj muszę iść, tak? No dobra, ale tutaj już byłem. Ej, to mała jest ta twierdza. Dobra, z łuku ci. I co jest? Czemu nie mogę w niego... To on już zginął? Gdzie? Dobra, zejdę po te kości, bo się mogą przydać.
Tekst też nie pogardzę. Ale tam jeszcze jest jakaś twierdza, ale no tam nie mam dojścia. Tutaj, tutaj spawner zalało. No to jest kolejny blaze spawner. Tam jest twierdza, w której już byłem. Nie no, nie powiem, słaba ta twierdza. O, tutaj mam do przodu. O, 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 nie chcę się z tobą bić wręcz. Ale chyba będę musiał. Gdzie on poszedł? Dobra. Tutaj coś jeszcze mamy. To sprawdzimy i tutaj, czemu nie. Zawsze się na coś może przydać. O, dobra. Jest dobrze. Pewno tyle dobrze, że... Niedobrze, bo się tutaj już skończyło wszystko. Strasznie słabo się tutaj zgenerowało to. W nowszych wersjach to się jakoś takie... Niby rzadziej są te... Yy, twierdze zwykle. Ale, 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 ale. Yy, ale jak już są, są duże te twierdze. Nie, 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 nie. Spadaj, Andrzej. Andrzej, spadaj ode mnie. Skąd ty się żeś wziął? Tak? Wycisnę tego. Nie wycisnę tego. To brakuje, żeby szkielet mi tu spadł. Zaatakował pigmena. Obawiałem się przez pewien moment. To ja? Tutaj coś mamy? Nie. Dobra, ale tutaj już możemy wejść. Tędy. Dobra, no zobaczmy, co może będzie tutaj coś. O, tutaj mamy twierdzę. Kawałek mamy. Nie wiem, czy tutaj byłem, czy nie.
Byłem. Dobra, zobaczmy, ile trwa nagrywanie. Do dwudziestu minut dociśniemy i chyba kończymy co mordeczki. Tak jeszcze raz przypominam, że, że zależy od jeszcze jak szybko dobijecie. Przy stu pięćdziesięciu subskrypcjach rozlosuję Paysafe Carda, co chcecie tam. Bądź jakiś kod, yy, klucz do gry na Steamie. Jak już będziecie wo-, woleli, to już daję do, wam do wyboru. Jeżeli bynajmniej tak dwa tygodnie dobijecie sto pięćdziesiąt subskrypcji, tam brakuje sto osiemdziesięciu, to rozlosuję więcej, wie-, większą ilość, yy, znaczy większego Paysafe Carda, a jeżeli jakoś wolniej, to, no to oczywiście, że wolniej, że mniejszą ilość rozlosuję. I co mamy? A tu jest stara już twierdza. To tutaj się łączyły te twierdze. Po prostu. Dobra, to mamy dungeon. Dobra, to ja mam y, taką propozycję, że ja się wrócę do, do portalu. Ja się wrócę do portalu. Wrócimy się do... Hmm. Wrócimy się do domku, zrobimy potki na Strange'a i na odporność na ogień. I wtedy będziemy mogli pójść w następnym odcinku do twierdzy. Jezu, chciałem go atakować. O! Pigmena będę miał w chacie. Chciałem go atakować. Nawet trzy, kurwa! Zdzisiek, Rysiek i Patus. To jest, będzie Zdzisiek, a to Rysiek, a to Patus. Bo napierdala skaka, co nie? Dobra, Patus, ja cię tutaj nie chcę wracać do piekła. Dobra, chyba nie chcę. Myślę, że też tutaj zrobię... Hmm. Nie, nie, nie. Zrobię kompletnie inne pomieszczenie albo inny budynek na mikstury.
To już wcześniej też pomiędzy odcinkami, nie wiem, czy wspominałem, zebrałem trochę, ale piachu nie mam. To jeszcze przygoda po piach. Tu mam piach? Nie wiem, nie pamiętam. O, mam piach. I szkło mam. Pog. A bogato ludzi. Dobra, to, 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 bo to jest znowu, że tak można powiedzieć, to, to. Eee. Inny budynek w ogóle zrobię na potki. Albo, albo, albo inne pomieszczenie. Tutaj to tak mi nie pasuje. Dobra. Woda, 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 woda. Uff. Dobra, ile się da? Trzy. Raz, dwa, trzy. I jeszcze trzy. Raz, trzy. Dobra. Z tego co pamiętam, to na początku brodawka. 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 Jedna morda. Dobra. Glowstone chyba by się jeszcze przydał. O, bym miał glowstone. To nie chcę się. Nie chcę się. E, Patus mi spy... Ej, Zdzisiek i Rysiek. Oni byli nierozłączni. Dobra. Z tego co pamiętam, to tutaj brodawka już jest. To tak, tak i tak. Zobaczmy, czy się przypaliło już trzy, potrzebuję. Raz, dwa, trzy. Nie mogę odłożyć. Robimy tutaj płatki i no zakończę już ten odcinek. Mikstura odporności na ogień, na ogień, na ogień. Jak przedłużyć miksturę? Trochę redstone. No powiem tak, to mogę popsuć akurat, bo tego dużo mam.
Chyba że odporność na ogień się nie da, nie da przedłużyć. To będzie przypał. Bo będziemy, będziemy mieli po sześć. Dobra. Teraz się dwójki robią. Przez glowstone'a. To chyba przed re, przez Redstone'a się przedłuża. Przez Glowstone lepsza, Redstone chyba wydłuża, a Gunpowder... Tak? Mam nadzieję, że tak. Mogę jeszcze wydłużyć? Nie, mogę. Chyba że mi się popsuje i będę ten. Hmm. Dobra, zobaczmy, jak to będzie działać. Oby nie popsuł, oby nie... Eee, osiem, zajebiście. Tutaj? A, no, popsuli się. Nie, dobra, to ja chcę tylko dwójki. Dobra. Ty, Patus! Patus, co ty odpierdalasz? Yy, trzcinę cukrową, bo też chcę jeszcze przynajmniej z trzy na szybkość mieć. Dobra. W ogóle, czekajcie, podkładam tutaj itemy. Hmm. O. O. No i chyba nic więcej odłożyć na razie nie mogę. Tak właśnie przyda. No nic więcej na razie odłożyć nie mogę. Dobra, pierwsze potki. cztery, pięć, sześć. trzy. sześć. Dobra, i zrobimy jeszcze sześć na... Yy... Nie! Robimy jeszcze... No... Kur... Mać... Nie wiem, co tak było. Tak. Robimy jeszcze sześć. sześć. Nie, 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 bo się popsuje.
Zrobimy jeszcze sześć na speeda. No i co, w następnym odcinku wędrujemy do piekła. Jezu, do piekła, do twierdzy. Albo może zrobię dwie twierdze. Jedną tutaj, a drugą w piekle. Brak efektów. Dobra, i mam jeszcze dwie. Dobra, Patus, no chodź, chodź, tuli, tuli. O kurwa. Spierdalaj. Patus, no chodź, tuli, tuli. Powoli wróci do piekła, morda. Dobra, to chodźcie, zaprowadzę, za rączkę, za rączkę. Nie lubi mnie ham. Cyk, dwójeczka. Odcinek będzie trwał? Eee, dwadzieścia pięć minut. Dobra. No to tak, jeszcze raz przypomnę. A ty co? Teraz przypomnę, że na sto pięćdziesiąt subskrypcji rozlosuję Paysafe Carda. Eee, eee, ten. Eee, cena Paysafe Carda będzie zależeć od was. Jak szybko dobijecie te sto pięćdziesiąt subskrypcji. No i tyle. Fotki zrobione, wyjmujemy. I kończymy nagranie. Dobra. To jest, to jest, nie, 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 nie. Uj. Dzięki wam wszystkim za oglądanie. Zostawcie łapeczkę, suba oraz komentarz. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć, siema.